Bardzo serdecznie na takiej naszej wewnątrzszkolnej uroczystości otwarcia pracowni ekologicznej, która została ufundowana z projektu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi. Na dzisiejszej uroczystości, na dzisiejszym spotkaniu pragnę serdecznie powitać przybyłych gości. Witam serdecznie pana Roberta Jakubowskiego, burmistrza miasta Konstantynowa Łódzkiego.
Dzień dobry.
Witam serdecznie zastępcę burmistrza miasta Konstantynowa Łódzkiego, pana Łukasza Napieralskiego. Serdecznie witam panią sekretarz miasta Konstantynowa Łódzkiego, Paulinę Kupienińską. Witam serdecznie przewodniczącą Rady Miejskiej, panią Jadwigę Czekajewską. Witam serdecznie panie z referatu Strategii, Promocji i Rozwoju Miasta, czyli panią Agatę Wesołowską oraz panią Renatę Kamińską. Serdecznie witam przewodniczącego Rady Rodziców naszej szkoły, pana Bartosza Owczarka. Witam również przedstawicielkę Rady Rodziców, panią Emilię Kuletę. Serdecznie witam operatora telewizji Konstantynów, pana Andrzeja Kowalskiego. Witam moich pedagogów, nauczycieli, panią wicedyrektor Kingę Oliwierowicz, panią Ewelinę Paciorkowską i panią Justynę Szetelską-Główczyńską. No i witam Was, kochani uczniowie. Proszę Państwa, chciałabym powiedzieć może kilka słów, można by było na ten temat mówić dużo, ale przede wszystkim chciałam powiedzieć, że miejsce, w którym się znajdujemy, jest jakoby potwierdzeniem słuszności tej decyzji inwestycyjnej, czyli ekopracowni, której nadrzędnym celem będzie wpajanie pewnych zasad zachowania i nawyków, które będą służyły ochronie środowiska. A doskonale wiemy, że człowiek jest takim bardzo ważnym ogniwem tego środowiska.
Uważam, że we współczesnym świecie ochrona środowiska jest jakby priorytetem każdego człowieka, a przynajmniej powinna być tym priorytetem. I w ogóle, jeżeli myślimy o jakimś czystym powietrzu, myślimy o pięknych krajobrazach, czy przekazaniu takich dóbr matki natury przyszłym pokoleniom, to musimy dbać o edukację ekologiczną, o ochronę środowiska, bo to jest sprawą bardzo ważną. I powiem tak, że takie pracownie jak ta, nowoczesne, wyposażone w multimedialny sprzęt nowej generacji, wyposażone w nowoczesne pomoce dydaktyczne, właśnie służą realizacji takich celów. Chciałabym tutaj dodać i wspomnieć, że pracownia została wyposażona w wiele pomocy dydaktycznych. Oczywiście tutaj widzimy monitor interaktywny, tak jak powiedziałam, wyposażony w oprogramowanie najnowszej już generacji. Mamy, możemy się pochwalić wizualizjerem. Pewnie się <laughs> przejęzyczyłam, ale myślę, że dzisiaj go za, w jakiś sposób wyeksponujemy podczas naszego spotkania. Mamy mikroskopy, mamy elektroniczny globus, mapy, modele edukacyjne i to wszystko będzie służyło oczywiście celom ekologicznym, ale także przyrodniczym. Ja jeszcze chcę dodać, że wszystkie pomoce dydaktyczne nie tylko będą służyły lekcjom stacjonarnym, ale będzie można je również wykorzystać do różnych doświadczeń, obserwacji środowiska, czyli tak zwanych lekcji w terenie. One też się będą odbywać. No i powiem tak, że jestem szczęśliwa, że już za chwilę moi uczniowie będą mogli korzystać z tej pracowni, w której oprócz lekcji geografii, przyrody, chemii, biologii czy też fizyki, będziemy tu zapraszać ludzi związanych z tematyką przyrodniczą, ekologiczną, na przykład pszczelarzy, leśników, ogrodników, wędkarzy. Będziemy organizować tu różne projekty, konkursy związane z ochroną środowiska.
Teraz chciałabym tylko dodać, że jeżeli chodzi o sam projekt, to żeby on powstał, to najpierw musiał powstać pomysł, następnie wsparcie organu prowadzącego gminy Konstantynów Łódzki, później ten projekt musiał być pozytywnie rozpatrzony, no i przeszliśmy do inwestycji dzięki środkom przekazanym przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi. W tym momencie również chciałabym powiedzieć, że całość projektu to jest kwota ponad sześćdziesięciu czterech tysięcy złotych i chcę dodać, że Rada Rodziców bardzo przyczyniła się też do powstania tego projektu, ponieważ przekazała nam kwotę trzech tysięcy czterystu złotych i ta kwota stanowiła tak zwany wkład własny. Proszę Państwa, ja w tej chwili chciałabym oddać głos pani wicedyrektor Kindze Olifierowicz, która przedstawi bardzo krótką prezentację multimedialną, nazwijmy to historii powstawania tego projektu. Zapraszam.
Witam bardzo serdecznie. Tutaj już pani dyrektor powiedziała prawie wszystko, ale tak hasłowo jeszcze całą genezę e, przedstawię Państwu. E, w ramach konkursu z dziedziny edukacja ekologiczna pod nazwą Nasze Ekologiczne Pracownie nasza szkoła otrzymała dofinansowanie z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi na utworzenie i wyposażenie nowej ekopracowni. Nazwa tego zadania brzmi Utworzenie ekopracowni w Szkole Podstawowej numer dwa imienia Bolesława Ścibiorka w Konstantynowie Łódzkim. Beneficjentem jest gmina Konstantynów Łódzki. Całkowita wartość zadania wynosi sześćdziesiąt trzy tysiące trzysta trzydzieści złotych. Dofinansowanie, jakie uzyskaliśmy z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi, wynosi pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset trzydzieści złotych. Wkład własny natomiast został pokryty ze środków Rady Rodziców Szkoły Podstawowej numer dwa. Projekt ten umożliwił nam stworzenie pracowni na miarę dwudziestego pierwszego wieku na potrzeby prowadzenia zajęć z edukacji ekologicznej, przyrodniczej, geograficznej i fizykochemicznej. Przestrzeń sali została odpowiednio przygotowana, wymienione zostało oświetlenie na energooszczędne, pomalowane zostały ściany, wycyklinowany parkiet.
Pracownia została wyposażona w nowoczesny sprzęt, różnorodne środki dydaktyczne, nowe meble, ławki, krzesła oraz wyodrębniona została przestrzeń do pracy indywidualnej, również z dziećmi o specjalnych potrzebach edukacyjnych. Pracownia Ciekawi Świata ma charakter laboratoryjno-edukacyjny. Wyposażona została w mobilne laboratorium, które tutaj się znajduje po mojej prawej stronie, oraz utworzone zostały kąciki, stanowiska do prowadzenia obserwacji i badań. Zakupiony został sprzęt multimedialny, monitor interaktywny z wizualizerem, multimedialne programy, roboty, wirtualne eksperymenty i plansze dydaktyczne. Przystępując do projektu, właśnie skupiliśmy się bardzo na wyposażeniu takim multimedialnym. I większość właśnie tych pomocy przyczyni się do wzrostu kompetencji, rozwoju i rozwoju kompetencji technologii informacyjnej. W ramach zaplanowanych działań uczniowie będą brali udział w wielu konkursach o tematyce ekologicznej, projektach edukacyjnych i zajęciach rozwijających zainteresowania. I tutaj z tego miejsca pragniemy również podziękować wszystkim osobom, instytucjom, które przyczyniły się do utworzenia tej pracowni. Bardzo dziękuję.
Proszę Państwa, ja prosiłabym teraz o może zabranie głosu. Jeśli ktoś z Państwa ma taką ochotę, to nie wiem, czy Państwo chcą coś powiedzieć. Jeśli nie, przejdziemy do dalszego.
Tak, chcemy powiedzieć. Pani dyrektor, proszę Państwa, ale przede wszystkim Wy, drodzy uczniowie, szczerze Wam powiem, że bardzo Wam tego zazdroszczę, dlatego że wtedy, kiedy ja byłem uczniem szkoły podstawowej, to właściwie tego typu pracownie absolutnie były poza naszym zasięgiem i pozostawały jedynie w strefie marzeń. Ale marzenia stają się rzeczywistością. Dzisiaj jesteśmy świadkami wielkiego sukcesu, którego Pani dyrektor i Wam, drodzy uczniowie, chciałbym bardzo serdecznie podziękować. Pani dyrektor, realizacja tej pracowni doskonale wpisuje się w pewną horyzontalną, powiedziałbym, w naszej gminie strategię, ponieważ my już od kilku lat, drodzy Państwo, przyjęliśmy sobie taki kierunek działania, że Konstantynów Łódzki myśli kreatywnie.
Między innymi dlatego właśnie powstał zapewne znany już wszystkim FunLab, czyli przestrzeń, która w największym stopniu w jednym miejscu koncentruje przestrzenie dostępne dla uczniów, gdzie za pomocą doświadczeń i prac projektowych mogą poznawać otaczający świat. I ta pracownia doskonale wpisuje się, jest kolejnym obiektem na mapie innowacyjnych i tych, które mają kreować kreatywne myślenie znajdujących się na mapie Konstantynowa przestrzeni. Więc bardzo Wam tego serdecznie gratuluję i zazdroszczę. I mam nadzieję, że każde zajęcia tutaj spędzone będą warte pamiętania. Pani dyrektor, proszę przyjąć moje podziękowania, bo też musimy sobie zdawać sprawę z tego, że realizacja takiego projektu nie jest łatwa i to zarówno w tej sferze administracyjnej, finansowej, ale przede wszystkim wykonawczej. Mnie się tutaj bardzo podoba i naprawdę szczerze Wam tego gratuluję i niezmiernie się cieszę. Wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, wobec tego, tak, jeszcze ktoś chce zabrać głos. Wobec tego proponuję, abyśmy teraz przycięli symboliczną, ekologiczną, zieloną wstęgę.
Trzy, cztery. Jest.
Tak, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dobrze. W tym momencie chciałabym symbolicznie podziękować imiennie osobom. Nie ma wśród nas pana prezesa Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, pana Piotra Kopki, natomiast są inne osoby. Myślę, że podziękowanie dostarczymy osobiście. Chciałabym podziękować na ręce pana burmistrza Konstantynowa Łódzkiego, złożyć podziękowanie. To podziękowanie oczywiście tutaj złożone na ręce pana burmistrza jest jednocześnie podziękowaniem też dla całej ekipy organu prowadzącego, która nam pomagała w wielu momentach, o czym za chwilę też wspomnę. Także dziękuję bardzo panie burmistrzu za przychylność, za pomoc merytoryczną i że no, udało nam się pomyślnie przejść weryfikację tego projektu.
To bardzo miłe, pani dyrektor, naprawdę doceniam ten fakt, ale tak jak powiedziałem, cieszę się przede wszystkim, że wy będziecie mogli z tego korzystać i tutaj poznawać świat. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo, bardzo, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Chciałabym podziękować w tym momencie Radzie Rodziców i na ręce pana Bartosza Owczarka złożyć takie podziękowanie. To podziękowanie to jest podziękowanie dla Rady Rodziców w Szkole Podstawowej numer dwa imienia Bolesława Ścibiorka w Konstantynowie Łódzkim za wsparcie realizacji zadania Ekopracownia w Szkole Podstawowej numer dwa imienia Bolesława Ścibiorka w Konstantynowie Łódzkim. Tak więc dziękuję. Tak jak już wcześniej wspomniałam, oczywiście to była taka pomoc, ta pierwsza cegiełka, ten pierwszy krok, ten wkład własny, który Rada Rodziców nas tutaj wsparła i ja serdecznie dziękuję.
Dziękujemy również.
I to jest podziękowanie dla całej Rady Rodziców.
No i życzymy Wam i bardzo się cieszymy, że mogliśmy tą cegiełkę dołożyć. No i życzymy Wam tutaj rozwoju w poznawaniu ekologii. I bardzo dziękujemy jeszcze raz. Dziękuję.
Bardzo, bardzo dziękuję. Mam nadzieję. Dziękuję bardzo. Tak. Chciałabym podziękować w, te, w tym momencie również pani sekretarz Paulinie Kukielińskiej za rady, wsparcie podczas powstawania tego, tworzenia tego projektu. Poproszę tutaj symboliczna róża. Bardzo dziękuję pani sekretarz. Dziękuję bardzo. Dziękuję pani przewodniczącej Rady Miejskiej, pani Jadwidze Czekajewskiej, ponieważ wsparcie całej grupy Rady Miejskiej jest ważne w każdym momencie różnych inwestycji i różnych projektów i wiem, że tutaj pani przewodnicząca łaskawym okiem zawsze na nas spogląda i za co bardzo serdecznie dziękujemy.
Zawsze.
Bardzo.
Dziękuję bardzo i ja ze swojej strony tutaj tylko dziękuję bardzo. Dodam podziękowania właśnie w kierunku Rady Rodziców i nauczycieli, którzy będą tych przedmiotów nauczać, ponieważ jako pracownik oświaty, mimo że nie pedagogiczny, to wiem, jaki to duży wkład pracy i zastrzyk, jeżeli jest ta współpraca rodziców ze szkołą, to wtedy można zrobić wszystko. Także tutaj chylę czoła w kierunku Rady Rodziców Szkoły Podstawowej numer dwa, jak i również wszystkich nauczycieli, którzy na pewno byli zaangażowani, żeby do tego celu można było dojść na metę. <laughs> Dziękuję bardzo.
Bardzo, bardzo dziękuję pani przewodnicząca.
Pragnę również podziękować panu Łukaszowi Napieralskiemu, zastępcy burmistrza Konstantynowa Łódzkiego, za właśnie takie spojrzenie gospodarskie, jak zaczynaliśmy, jakieś konsultacje, w jaki sposób to mamy robić i od czego zacząć, co później no, w jakiś sposób no, zamieściliśmy w projekcie i uważam, że to wsparcie, panie burmistrzu, się bardzo przydało.
Brawo, brawo.
Dziękuję bardzo.
Ja tylko do, dodam, przepraszam, jeżeli mogę, pani dyrektor, że zresztą powiedziane to zostało przez pana burmistrza, ale wszystkie dobre rzeczy dzieją, dzieją się i zaczynają od tego pomysłu, który pojawia się w głowach inicjatorów i gdyby nie pomysł ekipy mądrych ludzi z szkoły numer dwa, dzisiaj byśmy się tutaj nie spotkali, także bardzo serdecznie dziękuję. To państwa zasługa. Wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękuję panu. Proszę Państwa, chciałabym w tym momencie podziękować Paniom z, re, z referatu Strategii Promocji i Rozwoju Miasta. Jest z nami właśnie pani Renata Kamińska i pani Agata Wesołowska.
Brawo, brawo, brawo. Wielkie brawo.
Tak więc brawo. I ja chciałam w tym momencie, proszę Państwa, dodać, że nie ma z nami pani Magdaleny Czech i pani Moniki Szkudlarek, które pracują w tym samym referacie, są głównymi specjalistkami i naprawdę bardzo duża zasługa tych pań, które też pomogły nam wrzucić to wszystko, nazwijmy to w cudzysłowie, w system. Tak więc w tym momencie poproszę panią Agatę Wesołowską i panią Renatę Kamińską i proszę o przekazanie.
Poprosimy o zdjęcie teraz pani zrobi.
Tak, tak. Aha. Tak. Tak więc bardzo dziękuję. Cieszę się, że jesteście z nami. Więc i bardzo. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, to jeszcze nie koniec, bo dzisiaj też jest z nami mama rodzic, która, pani Emilia Kuleta, która mnie osobiście mobilizuje do następnych projektów. Tych projektów różnych, proszę Państwa, jest, no mamy dużo i realizujemy. Ostatni projekt, który jest bardzo wymagający i weszliśmy w niego, mimo że na początku spóźniliśmy się z dokumentacją, ponieważ rzeczywiście on wymagał no, dość dużej pracy, ale chciałam powiedzieć, że On przeszedł i będziemy realizować pewne zajęcia nawet w Warszawie. To są Wody Polskie i no, zobaczymy, jak nam to się wszystko uda. Poproszę również panią Emilię, która jest przewodni- no, należy do Rady Rodziców, nie przewodniczącą, ale w trójce klasowej i również chciałabym pani podziękować za takie myślenie projektowe i mobilizowanie nas. Oczywiście, jeżeli mamy, proszę, jakieś moce przerobowe i możliwość, to będziemy w nie wchodzić. Także dziękuję za pomysły. Tak, proszę jeszcze, jeszcze może kwiat dla Pani. Tak, Pani Emilio. Proszę Państwa, również w tym momencie chciałabym podziękować mojej koleżance Kindze Olifierowicz, bo to jej bardzo duża zasługa w spisywaniu tych wszystkich celów, prawda, i pomysłów, i różnych drobiażdżków, które powinny się tutaj znaleźć, więc Kingo, poproszę Ciebie, dziękuję Ci bardzo. Ja już dziękowałam oficjalnie na Radzie Pedagogicznej, ale dziękuję jeszcze raz. Tak. I również bardzo serdecznie tutaj z tego miejsca chciałam podziękować za przygotowanie takiej krótkiej części artystycznej moim koleżankom, czyli Ewelinie Paciorkowskiej i Justynie Rzetelskiej-Główczyńskiej, bo Ewelina nawet przychodziła, tak bardzo przejęła się całą sytuacją, że przychodziła w czasie ferii, spotykała się tu z dziećmi i planowała sobie dzisiejsze spotkanie. A co z tego wyszło, to oczywiście zobaczymy za chwilę, bo w tym momencie chciałabym wszystkich tutaj zaprosić na pokaz.
Gdzie wśród błękitu piosenką śni, gdzie oprócz marzeń jest potrzebne nic, gdzie zamiast cienia obok drugi desek żyć, zamykam oczy, chcę odnaleźć my, zanim budzi się nowy dzień, zanim deszcz zmyje liście z drzew. Póki jeszcze mamy czas, niech się zmieni, zmieni świat. Zanim budzi się nowy dzień, zanim deszcz zmyje liście z drzew. Póki jeszcze mamy czas, niech się zmieni, zmieni świat. Dlaczego Stary zawsze każdy dzień. Dla ciebie życie jeden krótki sen. Czy choć przez chwilę jeszcze może czas? Czy choć przez chwilę może dalej być? Zanim budzi się nowy dzień, zanim wiatr zmyje liście z drzew. Póki jeszcze mamy czas, niech się zmieni, zmieni świat. Zanim budzi się nowy dzień, zanim wiatr zmyje liście z drzew. Póki jeszcze mamy czas, niech się zmieni, zmieni świat.